Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na daily vloga. Ja wstałam jakieś, pół godziny, że ciężko się myśli, 50 minut temu, coś tam sobie poogarniałam. Haneczka wstała teraz i ogarniamy się do przedszkola. Ubieramy się, zbieramy. Ja dostałam jakiegoś kataru, ale czuję się okej. Ale nie czuję się okej z tym, że mam wrażenie, że od stycznia jestem non-stop chora. Co 3 dni jest wolnego. Co 3 dni jest wolnego, to zaraz znowu coś się przypałęta. Mam dość. No ale cóż, takie życie mamy. Mamy i taty przedszkolaka, bo to oboje cierpimy. Dobra, zbieramy się i zobaczymy, co to się dzisiaj będzie działo.
Yeah. Here's to the good days.
Już się trochę ogarnęłam, nawet kawy załykałam, więc już łatwiej przychodzi mi składanie zdań. I co chciałam powiedzieć? <laughs> Się zorientowałam, że zrobiłam sobie wczoraj herbatkę. Mówię, położę Hanię, to sobie wypiję. Już położyłam Hanię i nie zeszłam na dół. Tak się czułam kiepsko. Ale słuchajcie, no to jest katar, ja nie mogę się dać katarowi. Jak ja bym się dawała katarowi, to ja bym nic od początku roku nie zrobiła. Nic. Ale rozmawiałam z wami na ten temat, jakie są wasze doświadczenia właśnie z chorobami przedszkolnymi. I większość z was pisała, że po prostu pierwszy rok tak musi wyglądać. I choćby nie wiem co, to pierwszy rok tak musi wyglądać i nieważne czy wiosna, lato, jesień, zima, tak to wygląda. Tydzień w przedszkolu, tydzień w domu, ale ponoć po pierwszym roku znacznie się uspokaja. Wiadomo, przypadki są bardzo różne, ale jest światło w tunelu. W radiu, słuchajcie, puścili właśnie, akurat chyba w Radiu Luz, Slim Shady, Eminema, tak sobie zgłośniłam i słuchajcie, tak mi przyszły obrazowo do głowy te wszystkie Bravo, Bravo Girl, Popcorn, jak to się kupowało, czytało, z gazet wycinało. Ja akurat miałam cały album, słuchajcie, zeszyt z Britney Spears, no uwielbiałam, muszę się tutaj przyznać. Kurde, jakie to były czasy, w ogóle zupełnie inni celebryci, zupełnie inny wymiar plotek, zupełnie inne rzeczy ludzie obchodziły. Gdzie ktoś słyszał o jakichś Kardashiankach, Instagramach, serduszkach, lajkach. Trzeba było iść do <laughs> kiosku i kupić tę gazetkę. Mi mama z tym Bravo to tak za bardzo nie pozwalała, więc ja długo, długo Disney i ja. Potem długo trzynastkę. No ale gdzieś tam to Bravo, czy ten popcorn. Popcorn chyba był trochę mniej szmatławy. <laughs> Kurde, ale czasy. Dobra, stoję pod Biedrą. Piękne słońce dzisiaj, ale słuchajcie, zimno, bo jeszcze dalej wieje, ale dzisiaj ponoć ma ostatni dzień tak wiać. Jutro ma być ponoć prawdziwa wiosna i ja trzymam za słowo. Ma być 10 stopni, słońce i 0 wiatru. Oby właśnie tak było. Natomiast skikam na jednej nodze do Biedronki.
Byłam na większych zakupach, ale muszę kupić makaron na łazanki, bo on nie wszędzie jest. Ja wiem, że w Biedronce. Jezus, jaki korek. Dobrze, że ja w nim nie stałam. Że ja w drugą stronę. Słuchajcie, tutaj 10 minut różnicy w wyjeździe z domu, no 20, robi ogromną różnicę. Woda, makaron na łazanki, jakieś pieczywo i coś mi ostatnio chodzi łosoś na gorąco po głowie. Wiem czemu, <laughs> bo był jakiś stary odcinek Kuchennych Rewolucji i tam właśnie wędzili na gorąco łososia i mi się taki zamarzył. Także idę na takie skromne zakupy, zrobię wam jakiś holiks, ale tak jak mówię, po prostu brakuje dosłownie kilku rzeczy. Więc postaram się trzymać mojej listy. A tak w ogóle to jutro jest tłusty czwartek. Trochę ciężko się robi zakupy, jak z każdej strony atakują cię pączki. Wiem, że niektórzy nie lubią pączków. To jest specyficzne, tłuste, ciężkie, olejowe. Natomiast ja lubię, bo ja lubię słodycze, no nie ma co ukrywać. Ale myślę, że jutro zjem takiego jednego jakościowego, tak mi się marzy. Jeden jakościowy, max dwa, ale takie jakościowe. Ale nie wiem, gdzie dostanę jakościowe, bo ja nie będę jechać za pączkiem do Wrocławia i ja nie będę stać godzinę w kolejce, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Takie mam marzenia. A wy dajcie znać, ile u was wleciało. Ja nie jestem jakaś łasa, mogę sobie zjeść w inny dzień niż tłusty czwartek, no ale kurde, gdyby te kalorie się nie liczyły, to chętnie. Słuchajcie, pani mnie przegoniła po jeszcze jedną zgrzewkę wody, bo 8,40. Zapłaciłabym 27 za wodę, a tak to zapłaciłam za dwie zgrzewki dwie dychy. Dobry deal. Dwa masła były 3 zł tańsze i śliwka na promocji. Pokażę wam, co kupiłam w domu. No i oczywiście wzięłam los na mieszkanie, nie? 22 miało być losowanie. To już było. I nikt mi nie dzwonił? <laughs> To chyba nie wygrałam. Który dzisiaj jest? No słuchajcie, wczoraj było losowanie, więc nie zadzwonili, więc to chyba nie ja. To tak jak mówiłam, zakupy raczej skromne, dwie zgrzewki wody. Oczywiście jak jestem w Biedronce, to musiałam wziąć ten deser. Jak jeszcze go nie próbowaliście, to koniecznie spróbujcie. Czekoladowy z takimi płynnymi wisienkami, przepyszny, wegański. Właśnie te wspomniane łososie na gorąco wzięłam z pieprzem i taki łagodny, bo nie wiem, na które będę miała ochotę. Pewnie na oba. Śliwki były na promocji, ja lubię takie śliwkowate rzeczy, także to nie było makaronu do łazanek. Tam mam świderki, masło, dwa taniej niż jedno. Bułeczki, akurat nie jem bułek, ale bułka w domu jest. I na promocji był też, było to. Tego ja właśnie używam do prania. Ariel takich kapsułek i za 5 dych było 66, także wzięłam. I jeszcze mnie złapał kurier, jak wyciągałam zakupy i przywiózł paczkę od SFD z jakimiś nowościami. Jestem bardzo ciekawa w sumie, co tam jest. Zobaczmy. No dobra, to będzie jakiś kosmos. Jest nowy smak frużeliny. Czy Fruit Love in Jelly to jest frużelina? Muszę zobaczyć do lodówki. Tak, dokładnie to jest ten sam produkt i tu są, słuchajcie, maliny z jabłkami. Ja nie miałam jabłek, ale wiele z Was pisało, że one smakują jak szarlotka. Natomiast miałam maliny i bardzo lubiłam.
Natomiast u mnie numerem 1 dalej są wiśnie, potem są blueberries, jagody, borówki i później są maliny, ale maliny i jabłka myślę, że to może być super połączenie, także na pewno dzisiaj już spróbuję. Dobra, tyle. Ogarniam jeszcze wiadomości na Instagramie i się zastanawiam, czy robić trening. Dobra, zabieram się jednak za trening, nie ma wymówek, zwłaszcza że wczoraj z tego <laughs> złego samopoczucia i bezsilności zjadłam o wiele za dużo. Ale i tak nie było źle, wydaje mi się, bo po prostu nie mamy w domu śmieci, słuchajcie, i to jest sposób na to, żeby... Szukałam po szafkach, przeszukałam wszystkie 10 razy, co się dało, to zjadłam. Ale tam w zasadzie nic takiego nie było, więc i tak nie jest źle. Natomiast, no tak jak mówię, nie mogę się dać jakiemuś głupiemu katarowi, więc zabieram się za trening. Grow with Joe, 50 minut.
Here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water.
Jakoś tak dawno nie jadłam płatków ryżowych, więc sobie dzisiaj robię płatki ryżowe i frużelina będzie idealnie do tego pasowała. A tu już mi się gotuje kapustka na obiad, także robi się, robi. No dobra, jest szałowa ta frużelina. Otworzyłam, jest szałowa. Daję trochę banana, na to płatki ryżowe gotowane na mleku z odrobiną kokosa. No i trochę frużeliny. Myślałam jeszcze o wiśniowej, ale chyba się chce tą rozkoszować. Ludzie, jakie to jest dobre! Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z tych zasłonek, nie, roletek, które sobie tutaj założyłam. Jeżeli nie widzieliście, to Clean With Me, taka mała metamorfoza tam była. Bo ostatnio narzekałam, że przesunęłam te biurko i mi strasznie świeci w oczy. A te roletki dzień, noc, teraz to w ogóle się coś dziwnego dzieje. Dzień, noc, fajnie właśnie można sobie szybko przysłonić, odsłonić, z firanką tak nie ma. No po prostu przez firankę nawalało to słońce. Także to jest bardzo dobre rozwiązanie na wiosnę i lato. Chociaż w zimie też świeci słońce, ale jednak jest go mniej. Zmieniłam podkład. Używałam tego Lasting Finish, ale on jest troszeczkę dla mnie za ciemny i on odrobinę też ciemnieje. Bardzo, bardzo go lubię. To jest jeden z moich ulubionych drogeryjnych podkładów. Natomiast właśnie użyłam wczoraj tego, jak on się nazywa? Fit Me, ale tak. Fit Me Luminous and Shot. I idealny jest kolorystycznie. I też tak fajnie, naturalnie wygląda na twarzy, także teraz po niego sięgam. Jakiś taki szybki makijaż sobie zrobię. Mi się przypomniało, że ja muszę pojechać. No właśnie, i tutaj wychodzą minusy mieszkania na wsi. Że jak czegoś zapomnisz zamówić, to musisz po to jechać, a czasami jest daleko. Okej, spożywczak jest zawsze po drodze, zwłaszcza jak wożę Hanię do przedszkola, ale Rossmanna już nie mam po drodze. A nie mam ważnej rzeczy, bo płynu do soczewek. Także chyba sobie wyjdę wcześniej i pojadę do Wrocławia.
Do centrum najbliższego, gdzie jest Rossmann. I później w drodze powrotnej zgarnę Hankę. Taki jest plan. Ale jak się z tym wyrobię? Zobaczymy. No ładnie ten podkład wygląda, ładnie.
Or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late now.
Natomiast niezbyt jestem zachwycona tym pudrem. Rzadko pokazuję w sumie coś, co mi się nie sprawdza, bo większość rzeczy mi się jednak sprawdza. Poreless Perfection Powder. Wydaje mi się, że na początku mi się podobał, a teraz mam wrażenie, że robi strasznie żółte plamy. Niby to jest Universal Shade 010, ale z tą uniwersalnością to wiecie, jak to jest. Akurat w tym przypadku to się nie sprawdza, ale jako że zostało mi go bardzo niewiele, czy ja mogę to pokazać? Czy to widać? Mogę to pokazać, ale czy to widać? Żeby się tu nie wysypało? No to zużyję, ale tak wiecie, no bez szału, bez szału. A teraz tak a propos starych piosenek, na dole jest włączony chyba telewizor albo jakieś radio i leci, słuchajcie, Nadzieja. To jest dopiero przywołanie wspomnienia. Widzę tę powódź w 97. Widzę ten teledysk. Widzę to wszystko. U mnie jest w ogóle taki filmik ze wspomnieniami z czasu powodzi. Fajny. To było jedno z najbardziej traumatycznych przeżyć w moim życiu, zważywszy na to, że miałam 7 lat. Natomiast wydaje mi się, że film jest fajny, także jak ktoś by chciał powspominać takie traumatyczne... Dlaczego ja w ogóle nagrałam ten film? Kto wspomina takie traumy? No w każdym razie, coś dzisiaj mam dzień starych piosenek. Dobra, zabieram się za ogarnianie dołu i obiad. Mam wrażenie, że tu jest taki wybuch bomby. Mam wrażenie, że im bliżej czwartku, dzisiaj jest środa, tym tu jest gorzej i nie da się tego doprowadzić do porządku. Czyli dopiero gruntowne sprzątanie z myciem podłóg i ze wszystkim w czwartek sprawia, że jest naprawdę czysto. A w środę żyjemy w chlewiku. Oh! Ale nie będę dzisiaj myła podłóg ani nic w tym stylu. Po prostu tak o, ogarnę i w międzyczasie niech się robią łazanki. Niby proste, ale wiecie, to podsmażyć, to podsmażyć, to pokroić, to pomieszać. Za godzinę, półtora chciałabym wyjść, bo muszę po ten płyn w sumie do soczewek pojechać, to nie są żarty.
Go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Cheers to all the memories of Cinnamon the remedies, yeah. Promise I won't forget.
Słuchajcie, przyszła właśnie gigantyczna paczka ze Smyka. Ona jest gigantyczna. Nie wiem. W sensie nic nie zamawiałam. Wydaje mi się, że to jest... Tak tylko zajrzałam. Wydaje mi się, że to jest prezent urodzinowy dla Hani od dziadków. Ale to przegięli. Masakra. W sensie te prezenty są tak trafione, że nie wydaje mi się, żeby to jednak był prezent od Smyka. Uff. I jeszcze duplo. No, bo Hania ma za niedługo urodziny. Ale to jest po prostu szaleństwo. Muszę się dowiedzieć właśnie, czy to jest prezent od dziadków. Ale wydaje mi się, że tak. Zapytamy się później Hani, co ona chce na urodziny. To zobaczycie, co ona wam powie. Ja wam powiem, co ona powie i zobaczymy, czy ona to powie. Ona powie tort, świeczki, balony, śmieciarę i Barbie. Także Barbie już przyszła. To jeszcze tylko tort, świeczki, balony. Balony też już mamy. Tort, świeczki i śmieciarę chyba będziemy musieli kupić, no bo jak inaczej. Jedyny problem, jaki mam, to taki, że ten dom nie jest z gumy. Nie wiem, gdzie mam to wszystko trzymać. Chyba jej zrobię taki regał od sufitu do podłogi i niech sobie tam w swoim pokoju to gnieździ. Na szczęście jest już taka duża, że coraz chętniej i coraz więcej czasu właśnie spędza w swoim pokoju. Także niech sobie tam trzyma swoje zabawki, nie?
Yeah. Maybe it's something in the water, or maybe
Tak, słuchajcie, już się dowiedziałam, że to prezent od dziadków i od wujków i od cioć. Taki składkowy. Są dwa ogromne zestawy duplo. Takie pociągowe. Jednego nawet nie zdołałam przynieść, natomiast chowamy, żeby dopiero była na urodziny. I powiem wam, że jak ja bym dostała taką Barbie, to chyba się zesikała ze szczęścia. Jak ja byłam mała, to Barbie było najważniejszymi zabawkami. Każdy chciał mieć Barbie, Barbie z dodatkami, z włosami takimi, siakimi, ze śpiewającym ptaszkiem, ze skrzydłami, z tym tamtym. To jest taka Barbie podróżniczka. Bardzo fajny. Myślę, że się bardzo spodoba. Ale myślę, że tą śmieciarę wymarzoną dostanie dopiero od Mikołaja. Chyba będzie musiała Mikołaja poprosić, bo słuchajcie, trzeba pilnować, żeby dziecka nie zepsuć. Nie może tak dziecko dostawać wszystkiego, co mu się zamarzy. Zwłaszcza, że po prostu ma takie ilości. Także chyba tort, balony, śmieciara, Barbie, dup. O Jezus. Jeszcze ta... No nie. Dobra, muszę coś ponagrywać na Instagram i się będę zbierać. Tak, dokładnie tak. Okej, dotarłam tutaj odpowiednio wcześnie, więc idę do TK Maxa, bo chciałam zobaczyć sobie za okularami przeciwsłonecznymi, ale tutaj to zawsze jest tak, w sensie tutaj w Polsce, że wchodzę i zazwyczaj z TK Maxa wychodzę z niczym. Płyn do soczewek. Okazało się, że muszę tankować. Nie lubię tego, ale muszę. I jeszcze te ozdoby na tort do Auchan chciałam iść zobaczyć, ale w sumie nie wiem, czy mi się chce. Nie wiem, czy mi się chce. Na razie TK Maxx.
we just hit the end of the road.
Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby, bye. It's for the best and you know why. You gotta leave me here tonight.
W TK Maxie nawet spoko rzeczy, jak na to, że tam potrafi kompletnie nic nie być. Coś by się wybrało, ale ja nic nie potrzebuję. Z okularów akurat nic nie było. Udało mi się bez wchodzenia do dużego centrum handlowego kupić płyn do soczewek, bo to jest Super-Pharm. Ja w ogóle zapomniałam, że Super-Pharm istnieje. I nie wchodzę do dużego centrum. Jeszcze mam czas, bo generalnie chcemy sami zrobić tort. W sensie moja mama zrobi tort, a ja go przyozdobię. Jeszcze mam chwilę, wolę coś zamówić na Allegro, niż chodzić po dużym Auchan i jak dziecko we mgle szukać szczęścia. Zwłaszcza, że to trzeba zatankować i jechać po dziecię, moja kochana. No to działam. No akurat. Zobaczcie, co dzisiaj dostałyśmy. Wszystkie Hani prace. Także mamy naprawdę sporo przeglądania. Trzeba zobaczyć, co to są za piękności. Rękawiczki, kotki. No, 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 no. Ale frajda. Trzeba gdzieś schować. Odpoczęłaś już po przedszkolu? Tak? A powiesz mi, co byś chciała dostać na urodziny? Jak to? A może...
Wyłącz.
Wyłącz, a może papugę?
Mam.
Masz już papugę. To może auto.
Mogę.
Możesz auto dostać?
Te zielone.
A może kanapkę?
Tak.
Tak.
Zabawkę.
Jaką?
Zabawkę. Kanapkę.
Zabawkę, <laughs> kanapkę. A mi mówiłaś coś innego, że chcesz dostać. Co musi być na urodziny? To
Pieski.
świeczki,
Pecki.
babeczki. No i co jeszcze? A na prezent ba...
Zmieciela. Nie zdaj.
Dobra, to nie, idziemy do góry się przebrać. Jeszcze się okazuje, moi drodzy, że jakieś pranie jest w pralce i nikt mi o tym nie przypomina, jak to jest możliwe. Co chciałam powiedzieć? Chciałam tak sobie powiedzieć, że odkąd odebrałam Hanię, to ta moja vlogowa aktywność spadła. Natomiast jest mniej więcej tak, jak sobie to wymarzyłam. Zanim ona poszła do przedszkola, to sobie tak mówiłam, że będzie tak, że do tej 15 Będę ogarniała wszystko. O, może nie wszystko, ale będę ogarniała dużo rzeczy, a później będę poświęcała głównie czas jej. I faktycznie tak to się sprawdza i tak to jest. I usprawiedliwiam swoją mniejszą aktywność, tak jakby w drugiej części dnia. Ale to nie jest mniejsza aktywność, tylko to jest mniejsza aktywność vlogowa. Hancia śpi, więc ja zabieram się za wieczorną pielęgnację. I tyle. Dogram jeszcze do Was coś chwilę pogadam. Coś obejrzę i pójdę. Aha, wiem co jeszcze, bo ostatnio wróciłam do masaży, bańki antycelulitowej i tak dalej. Z nadzieją, nie z nadzieją, ja wiem, że systematyczność w tej kwestii się opłaci, więc jeszcze to mnie czeka, ale to już robię oglądając coś. A co ja teraz oglądam? Dark Desire. Mroczne pożądanie, tak to się chyba nazywa po polsku. A tak naprawdę to się nazywa po hiszpańsku, bo to jest meksykański serial, do którego wy mnie namówiliście, mówiąc, że jest genialny. Ostatnio wyszedł nowy drugi sezon. Czy jest genialny? Fabuła jest świetna. Jestem chyba gdzieś na 5. odcinku i fabuła jest naprawdę świetna. Natomiast no, dla mnie jest za dużo tam tej erotyki. W sensie te sceny mogą być krótsze. To nie jest... Nie jestem fanką tego typu produkcji. Ale tam wiecie, 10 sekund się przeklikuje tutaj. 10, 10, a się przeklikuje na Netflixie. W każdym razie no jestem bardzo ciekawa, jak to się rozwinie i co tam się wydarzy, bo dramy są. Zobaczymy. No i dzisiaj, słuchajcie, ten 23, 25 jest finał Love is Blind drugiego sezonu, więc też jakby teraz to oglądam. W sensie już obejrzałam wszystkie odcinki i z niecierpliwością czekam na finał. Jestem super ciekawa, mam nadzieję, że się powiedzie Shane'owi i Natalii. Na razie nie wchodzę na niczyje Instagramy, bo ja sobie później sprawdzam na Instagramach Selling Sunset, Love is Blind. Muszę sobie tam trochę pogooglować. Nie sprawdzam, nie spoiluję. Najpierw musi być finał, a później zobaczyć, czy te osoby dalej są razem, bo wiadomo, że to było kręcone wcześniej. Czy te osoby dalej są razem i czy żyją w szczęściu. Tak, Shane i Natalie to chyba jest moja ulubiona para. Generalnie to słuchajcie, kibicuję wszystkim, bo myślę, że znalezienie miłości to jest big deal i każdy, kto chce, fajnie by było, jakby ją znalazł. Ale wydaje mi się, że ta para Hindusów nie do końca się dogada. Ten Salvatore chyba on się nazywa. I to taka ładna dziewczyna, która wygląda jak Jennifer Lopez z 90. No nie wiem też. Ale oni mają jeszcze według mnie szansę powodzenia. A, jeszcze są ci ciemnoskórzy. To oni też im się mogłoby powieść. Ale co? Aha! Początkowo bardzo kibicowałam temu Nickowi i tej dziewczynie. Nie pamiętam też właśnie, jak ona się nazywa. Natomiast wydaje mi się, że ona jeszcze nie jest w ogóle gotowa na związek. Coś tam mi w niej zgrzyta i nie pasuje.
Kurde, fajne. A ta Shayna, jak mnie ta Shayna wkurza. Kto ogląda Love is Blind, ten wie, o co chodzi. Fajny program. I zobaczcie, z pierwszej edycji dwie pary dalej są razem. A z naszego polskiego Miłość od ślub od pierwszego wejrzenia, tak to się nazywa, też dalej ludzie są razem. Także takie programy mają szansę powodzenia, jak widać. Nie, gdzieś zabrnęłam w jakieś dziwne, słuchajcie, dziwne rejony, także ja już mam makijaż zmyty, jeszcze pielęgnację nałożę i tyle. Żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że Wam się przyjemnie oglądało, pomimo tego mojego zakatarzenia. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.